So my love, keep on running.
Cześć, tu Josefine. I właśnie dzisiaj nadeszła wiekopomna chwila. Parę dni temu licznik wybił piętnaście tysięcy subów, za co dziękuję wam serdecznie. I w związku z tym mama kupuje dzisiaj...
Werble.
<laughs> Jeszcze raz. Mama kupuje dzisiaj trzy obiecane konie!
Tak, tak, no i muszę niestety, no.
Ale najpierw ciekawostka. Podejrzyjmy, co w wolnych chwilach czyta nasza stajenna. Jej książka zawiera prostą instrukcję karmienia konia. How to feed. No, how to feed, po prostu.
Jak karmić?
Tak. In, czyli wejście, <laughs> wyjście,
<laughs>
wyjście i w toku. <laughs>
Wszystko jasne.
Tak.
Proste.
Proste.
Logicznie i na temat.
Tak. <laughs> Kiedyś to podglądałam, ale ten koń był prawie niewidoczny i w ogóle tych napisów nie było.
No dobra. Widocznie to ulepszyli.
Tak.
No dobra, to przejdźmy teraz do rzeczy.
Okej, jesteśmy w stajni mamy, no to patrzymy, jakie ma konie, żeby się nie powtarzało. Na pewno mama ma, na pewno mama ma początkowca.
Ale gdzie ja mam, gdzie ja mam kliknąć, żeby sprawdzić te konie?
Hanower, Island. Ale tutaj. Wszystkie tutaj sprawdzisz wtedy. Dobra.
No.
To jest sportowy fryzyjski. Ten. Od początku lecimy, tak lecimy.
No.
Później tu i tu.
Ten.
Mustang. To jest Pinto. Yy, no, Connemara.
To jest startowiec.
Yy, Morgan. Island, Hanovershire, Anglik, e, Pinto. W formie Appaloosa.
Fiordzki.
Fiord. Yy, jak on się?
Północno-szwedzki.
No, walijski i stary fryz. I ha, Haflinger to jest e, dziki norweski, kucyk starej grafiki.
Haflinger.
O, właśnie to są tak starej i to jest o, najedź, najedź, najedź.
Kucyk starej? No.
I to i niedawno właśnie odnowili grafikę. Ja mam starego jorweskiego.
Mhm.
Jorvik. E, stary arabski. Shire. E, a, duński.
Duński?
To był pierwszy koń, kiedy kupiłaś. Znaczy, kiedy Wiktor ci kupił. Ja też go wtedy kupiłam, ale go <laughs> sprzedałam.
Aha, sobie.
Za trzysta starkońców.
Dziki koń norweski.
To jest stary Szwed.
Yy. Koń północno-szwedzki i Mustang.
Jaki Szwed? Tak, Szwed.
To już wiemy. To już wiemy, jakich ma, jakie mamy i jakich nie mamy.
To jest Spirit. Tak? To mama tak. Nie, stop. E, to mama ma... Mama nie ma. Mama nie ma.
No to nie mam dużo, no w większości nie mam. Co mogę kupić?
E, odnowionego... Mm, jakąś...
Czekaj, jakiegoś mówiłaś Luzytana, tak? Chciałam Luzytana, bo mi się podobają.
Luzytana nie masz. Tak? Pojedźmy teraz e, do...
Do? Gdzie są Luzytany?
Chciałam zrobić wyścig chyba. E, <laughs> są na...
E, o, nie mogę wyjść.
Wyjdź.
No łapki. No.
Chodź, pojedziemy do winnicy. Tam są luzytanki. Jest jeszcze jeden z apki. Znaczy są dwa z apki, ale...
Nie, kupujemy tutaj.
<laughs> To.
Dobra, to do zabaw w winnicy.
No to widzimy się zaraz. Plus. Okej, jednak się tu jeszcze chwilę zatrzymamy. Mamy tu przecież jeszcze trzy luzytany. I to jest ten, który mamie się nie podobał, a mi się podoba. Hehehehe.
A który mi się podobał?
Nie wiem, który ci się podobał.
No dobra, ten jest taki.
Taki, czyli jaki? <laughs>
Ten jest kary. Ten jest, może być ładny. A jakie tam są?
A ty, a mówiłaś, mówiłaś, że ten, że ten jest brzydki i że ci się nie podoba, kiedy go kupowałam.
Ten?
Tak, tak, powiedziałaś, że ci się nie podoba.
Serio? Dobra, to jedźmy do winnicy.
Hmm? No to widzimy się już za chwilkę. Okej, jesteśmy na miejscu. I mama powiedziała, że chyba tam wróci.
No tak, bo tutaj ten... No chyba tamten jest najładniejszy jednak. Ten siwek, no może być, ale tamten mi się bardziej podoba.
No to wracamy. Nawet weź, weź, weźwijmy podwózkę.
No to wzywamy podwózkę. A ciekawe w ogóle, ile ja mam hajsu. Pokażcie, gdzie to się sprawdza? Nie, gdzie to się sprawdza?
Już kliknęłam.
Aha, okej. <laughs> Patrzcie, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem.
cztery tysiące sześćset.
I muszę wam powiedzieć, że nic z tych gwiazdek nie zostało kupione. Wszystko się samo nazbierało. Cztery lata to chyba zajęło.
Tak.
Czy trzy, ale...
A może około ze trzy.
No pewnie tak bliżej trzech. Dobra, to kupujemy wobec tego tego.
I akurat tego ja mam też.
Też go masz? No to dobrze, widocznie jest najładniejszy. Kup konia.
Ja wszystko mam chyba. Wszystko mam? Sama nie pamiętam.
Oj, teraz będziemy wybierać imię dla niego. Hmm.
Ty masz łatwo. <laughs>
Dobra, widzimy się zaraz chyba, nie?
No.
No dobra, wybrałam w ciężkich bólach. Trzy godziny temu zaczęłam, już teraz skończyłam wreszcie.
Ja przez ten czas wytrenowałam konia.
Moonwalker. Okej.
Moonwalker.
Gratulujemy nowego konia. I co? Mam teraz zmienić na niego od razu?
Tak. A zestaw będziesz kupować jakiś? Ile masz tam tych szylingów?
Czy tu mi hajsu wystarczy?
Nie wiem.
Nie no, pewnie jakieś...
Najwy- najwyżej za szylingi. Pokaż, ile tam masz. A za szylingi to kupisz może jakieś ogłowie, czy tam czaprak. A resztę możesz za Starcoinsem. Dalej, Clydesdale.
A jak on wygląda? A ja nie wiem, czy ja go chcę.
Ten, zobacz. Akurat.
Czekaj, czekaj, ja mam gdzieś jakiś boks wolny?
Rosalie tu stoi.
Nie mam, nie?
To jest Clydesdale tej formy.
O nie, to chyba nie.
Nie?
Nie.
Mm.
No, którego mam?
Nowe jeszcze kucyki.
Ej, poczekaj, bo ja jestem tu nieogarnięta.
Tylko to musisz kliknąć.
A, to muszę kliknąć. Dobra, okej.
Mhm.
Tu, Moonwalker.
Mhm.
I wrzucamy sobie zamiast którego miałam? Przy którym ja stoję?
Nie wiem.
Aha, akurat. Dobra. Wszystko jedno. Candy Master. Tu go wrzucamy i teraz go będę szukać.
Hehe. Tam jest.
O, widzisz, jak pięknie.
Może przełóż sobie na razie z jakiegoś konia zestaw albo coś znajdź w sz- z szafy. Okej? Tak szybko.
Mm, nic nie będę przekładać, bo ja tutaj mam wszystko dobrane.
I żebyś nie była taka łysa.
Nie, dlaczego? No, na oklep jest fajnie.
<laughs>
Żebyś nie była łysa.
No weź no. Tak łyso na ten koń.
Dobra, zobaczę, co mam w szafie, ale i tak tu nic nie ma dobrego.
No to obyś miała jakiś zestaw. Nie musi być dobry.
No, no, szafo, otwieraj się. Sprzęt.
A te kucyki dobrze skaczą.
Yy, no. I to by było na tyle z mojego sprzętu.
Aha. Tylko zwracaj też uwagę na statystyki, okej?
Tak. Tak. Dwa takie.
Bo nie ma... Jak to dwa takie? Dlaczego masz dwa?
Posłuszeństwo, zwinność. Dwa takie same mam. Nie wiem, pewnie z jakiegoś zadania.
Ale nie, bo nie można składać siodeł. Nawet jak są dwa identyczne.
No jak nie można?
A, bo pamię...
Można. Ostatnio coś tam...
Najedź, najedź na to siodło. Najedź na to siodło.
No.
O, to jest chyba to zbagowane. Kiedyś pamiętasz takie zbagowane siodło?
O, to jest chyba dobre, nie?
A no, to jest dobre.
Ten cały zestaw jest dobry. To zakładamy mu... Yy,
Takie było dla niego z tego zestawu, takie zielone ogłowie, takie jasno-biało.
to.
Mhm.
Siła, szybkość... Nie, jest takie...
Nie, nie to. Nie takie, inne było.
Inne?
Inne, takie wpół ucięte. Bez nachrapników.
No co ty, przecież tamto jest do kompletu.
Bez nachrap... Nie, bez nachrapników było takie.
No...
<laughs> To bo nie wiem. Ja mam takie bez nachrapników do tego zestawu i mam biały czaprak do tego.
Niemożliwe. Nie, to też nie jest to. Mówię ci, że to tamto.
O, mam identyczne.
Na pewno innego nie ma. Hmm.
O, zbagowane.
To puste. Dobra, to było to.
No to bierz to.
To. I co jeszcze? Czaprak do tego.
Tak.
To nie ten, ten nie, ten nie, ten nie.
Biały.
Nie, to też był jakiś, to to?
Mm-mm. Nie, ja do tego mam taki biały czeprak zwykły, najzwyklejszy.
A, to nie.
Z dobrymi statystykami.
Ale tu do kompletu też chyba musi być coś.
Nie, do tego, do tego kompletu nie ma czapraka, wiesz?
Serio?
Tak. Szukałam, ale nie ma. Chyba że się mylę, ale ja nie mam. Całą szafę moją przejrzałam. I jeszcze szukałam ogólnie w sklepach i nie było.
Dobra, powiedzmy, że ten. Byle co. Okej.
Oto kom. Teraz szukasz następnego. Masz jeszcze...
Dobra, to widzimy się zaraz, jak obmyślę.
Okej.
Dobra.
Okej, mama postanowiła kupić Trakena.
Tak, nie wiem, czy dobry wybór, no ale niech tam już będzie.
Tego chciałam na początku kupić, ale się zdecydowałam na tego obok.
Aha. No dobra.
Oto kup konia.
Kup konia.
I wybierasz imię.
No to do zaraz. Mam już imię. Wild Wings. Okej. I co? Jedziemy po trzeciego? Czy zaglądamy do stajni? Jedziemy po trzeciego od razu, tak?
A może zmień.
Nie, nie będę zmieniać.
Zmień na niego.
Nie, później, później trzy wyciągnę. Dobra, widzimy się przy następnym.
No dobra.
No dobra, jesteśmy przy kasztanowatym Clydesdale'u
Zabydłowałam przy nim.
i go kupujemy. Kup konia.
Będziemy razem trenować. Bo mam jeszcze mnóstwo koni na pierwszym poziomie. <laughs>
Mm-hmm. Dobra, do zaraz.
Uwaga, mama nazwała swojego konika.
Water King, pewnie nie jest zbyt oryginalne to imię, ale niech tam już będzie.
No to mama kupiła w końcu konisia.
Trzy konisie.
Trzy konisie.
Trzy konisie kupiłam i teraz możemy...
W końcu.
I teraz jedziemy do stajni, tak?
Tak. Musisz wyjść na wszystkich.
Dobra, na wszystkich muszę wyjść?
Tak.
Nie, poustawiam je tylko.
O!
No i tu są moje nowe trzy nabytki. To proszę, tak się prezentują. O!
Są bardzo piękne.
Ile ja mam teraz koni? Nawet nie wiem. No to bo później policzę.
Z dwadzieścia? trzydzieści? <laughs> Coś około?
Później policzę. Dobra. Yy, nie mają jeszcze zestawów. Może w następnym odcinku coś kupię, ale zobaczę, ile mi zostało pieniędzy.
Tak, zobacz, ile ci zostało.
No, spokojnie.
O, no nawet.
Dobra, to w następnym odcinku. Nie wiem, czy w następnym, następnym, czy jeszcze w następnym, <laughs> następnym.
Tak.
Kupimy dla nich jakieś zestawy.
No to to już wszystko w tym odcineczku i widzimy się w następnym. Pa, pa!
Pa!